Hej wszystkim, witajcie na moim kanale, tu Weronika. Mam tutaj dla Was dzisiaj kilka propozycji sportowych. To jest coś, co chciałam już Wam od dawna pokazać, bo wbrew pozorom sportowe ubrania to nie jest coś, co możemy nosić tylko i wyłącznie do celów ćwiczeń czy na siłowni. Ja bardzo lubię to wtapiać w styl codzienny i nie boję się do tego nosić butów na obcasie, czy do sportowych butów marynarkę założyć, czy elegancki płaszcz. To wszystko jest kwestia tego, jakie dobieramy kolory, tekstury ubrań i mam nadzieję, że tym filmikiem Wam przybliżę tematykę, że sportowych ubrań wcale się nie trzeba bać na co dzień i nie trzymać ich w szufladzie tylko, żeby pójść na spacer czy na jogging. Oczywiście zachęcam Was, żeby ćwiczyć, tak? Ale najlepiej wiadomo stosować to w celach sportowych. Niemniej jednak nie bójmy się sięgać po te rzeczy i wkomponowywać w to, co mamy w szafie. Tym bardziej teraz, że nadchodzi ciepły sezon. Wiem, że na pewno wielu z Was się szykuje pod względem dopracowania sylwetki na lato. Tym bardziej po świętach. Ja mam nadzieję, że spędziliście święta w zdrowiu, w spokoju i rodzinnie. Mam tutaj na sobie jedną z propozycji, którą chcę Wam pokazać, więc tutaj obok zobaczycie pełne zestawienie. Tu jest marynarka <clears throat> taka, co niektórzy by nazwali dziadkowa, ale ja bardzo lubię takie oversize kroje. W paski szara, dosyć spory rozmiar, podoba mi się, że jest taki szeroki rękaw, a pod spodem mam taką braletkę, zdaje się kupioną w Bershce kiedyś, ale to, co mi się w niej spodobało szczególnie, chyba pokazywałam Wam już w innym filmiku, to to, że ma materiał dresowy, tak jak typowe szare joggery, tak jak mam tutaj. To jest rzadkość, podoba mi się to, że ma ściągacz też na dole, tak jak joggery czy tam bluzy. Więc to jest taki akcent sportowy przy czymś bardziej eleganckim jak ta marynarka. Oczywiście trzymam kolczyki. Do tego, jak widzicie tutaj obok teraz mam spodnie z wycięciem, z Zary, takie bardziej legginsy, ale widzicie, wziąć legginsy takie, które są troszeczkę bardziej codzienną wersją czegoś takiego na pierwszy rzut oka sportowego. Mają tutaj wycięcie ku dołu. Mogłyby być trochę bardziej z wyższym stanem, no bo kończą się tak jak pępek, ale do tego też dobrałam buty New Balance, aby przełamać tą elegancję spodni i marynarki. Więc kluczem do dobrej stylizacji sportowej to jest to, żeby dobierać zawsze dwa elementy bardziej takie codzienne czy eleganckie i wtapiać to z czymś, co by leżało w naszej sportowej szufladzie w szafach. No ale dobra, to jest coś, co normalnie bym założyła na co dzień. Myślę, że tak między wiosną a latem. Oczywiście takie crop topy, no nie każdy lubi, więc możemy się pokusić o t-shirt szary na przykład, czy biały, też byłby super jako dodatek do tej marynarki. Jadąc dalej, mam tutaj taki zestaw beżowo-granatowy.
Znowu wzięłam marynarkę w paski, jak widzicie, bardziej taki letni look, bo w beżu. Szarość troszkę bardziej mi się kojarzy z jesienią, zimą, a to możemy spokojnie założyć na nadchodzący sezon. Do tego wzięłam z New Looka, za czasów jak jeszcze New Look był w Polsce, taka denim spódniczka mini, poszarpana dołem. Coś, co bardziej nam się kojarzy, żeby założyć z klapkami takiego letniego. To zestawimy z beżowymi japonkami z Zary, które kupiłam sezon temu, tak, rok temu na lato, na wyprzedaży. Mają troszkę takie serdelkowe paski, jak to nazywam śmiesznie, to no ale są bardzo wygodne, tak? Więc jeżeli mówimy tutaj o sportowym ubiorze, to też but powinien być wygodny. Jeżeli skórzany, no to wiadomo, z naturalnej skóry najlepiej. No ale to, co jest tutaj najbardziej sportowego w tym zestawieniu, to ta bluza, o której chcę Wam wspomnieć. To jest bluza vintage, taki prawdziwy vintage, którą dostałam od taty. W filmiku jak nosić bluzę też się ta bluza pojawia, zdaje się. No na pewno w którymś filmiku już o niej mówiłam. Jeżeli oglądacie mnie od początku, to skojarzycie tą rzecz. To jest bluza Nike'a, zdaje się z lat 80. Mój tata lubi trzymać takie rzeczy w szafie. Jestem mu wdzięczna, bo tak naprawdę takie bluzy retro są na topie. Ludzie specjalnie szukają, czy na Vinted, czy na eBayu tego typu bluz właśnie. Jak na swoje lata jest utrzymana w świetnym stanie, więc takie dbanie o ciuchy to naprawdę można się od mojego taty nauczyć, bo ma szafę kapsułową, te rzeczy trzyma przez lata. To jest dobra mentalność, a to wydaje mi się, że przychodzi z wiekiem takie podejście do mody akurat. No i jak widzicie tutaj podoba mi się, że jest biały znaczek, więc to też fajnie wygląda, jakbym białe buty zostawiła z tym. Czy spodnie, które mam na sobie, te, które widzieliście, też super byłoby i buty w czub białe, marynarka na to, jakiś łańcuch i już mamy fajny look. No ale tym razem właśnie, jak widzicie, mam tutaj spódniczkę mini. Jeans jest w ogóle fajnym elementem do przełamywania sportowej odzieży. Czy to jest właśnie spódniczka, czy spodenki, czy kurtka jeansowa, taka oversize vintage, też super. Mam jedną tutaj, którą Wam pokażę w późniejszym zestawieniu. No i oczywiście ta marynarka na bluzę, możemy ją zarzucić na ramiona. I mam tutaj czapkę VARJE Studio, która już się przejawiała w filmikach mojej marki. Z naszym motto na przodzie, dla każdej wariacji Ciebie, for each variety of you, dlatego że nawiązujemy, że taka czapka pasuje do każdej wersji zestawień, jakie tworzycie na co dzień, do każdego nastroju, dla każdego, tak? Bo to jest czapka uniwersalna, można ją tutaj sobie Zmniejszać, zwiększać jak chcecie. Także naprawdę noszę ją, widać w środku, jaka już jest <laughs> gotowa do prania. Noszę ją po prostu non-stop ze wszystkim, więc cieszę się na ten nadchodzący sezon, gdzie można ją różnie zestawiać. I w większości stylizacji dzisiaj pokażę Wam czapkę z daszkiem, bo uważam, że to jest taki nieodzowny element sportowego stylu. Więc przechodzimy teraz do looku z legginsami, trochę bardziej sportowymi niż te, które widzieliście na początku. Więc tak, tym razem chciałabym z legginsami pokazać Wam look, który jest oczywiście z prochowcem, bo nie da się pokazać takich wiosennych, sportowych stylizacji bez takiego płaszcza. Jeśli już mówimy o tematyce vintage, tak jak o tej bluzie granatowej Nike'a, tutaj Wam pokażę vintage płaszcz, który dostałam od mojej babci. Gdzieś tam widziałam w jej szafie, spytałam ją, czy mogę wziąć, mówiła, że już tego nie nosi, ale że dużo nosiła kiedyś właśnie w latach 90. Fajny taki papierowy materiał, szeleszczący, widać, że to jest też chyba szwajcarskie, zdaje się, coś tu Swiss made jest napisane. Bardzo lubię takie rzeczy, no bo to moim zdaniem są rzeczy, których nie znajdziemy na sieciówkach, żeby miały taki klimat, taki krój, coś wspaniałego. Uwielbiam to nosić do warstwowania ubrań, czyli bluzę pod spodem na przykład. I to, co mi się szczególnie podoba, co też Wam pokażę tutaj na zestawieniu, że mogę tutaj wsadzić ręce pod pachą, tak, tutaj jest rękaw, co sprawia takie wrażenie po prostu takiej peleryny jakby, tak. Nie wiem, czy w którymś filmiku Wam pokazywałam taką niebieską koszulę wprążkowaną z Reserved. Chyba jeszcze nie, więc na pewno to Wam pokażę przy szafie kapsułowej na wiosnę, bo ona też ma taki patent, że są guziki na rękawach i wtedy można te ręce wyjąć. Tak, podobnie jest z tym płaszczem tutaj. No i żeby nie przedłużać, mam tutaj do tego proste rzeczy, bo wzięłam po prostu legginsy z H&M-u sportowe, o których też już wspominałam, z takimi odblaskami. Bardzo lubię je mieszać z rzeczami codziennymi, mimo że wyglądają bardzo sportowo, tak do biegania czy na siłownię. Powiem Wam szczerze, że w ogóle jeśli chodzi o sportowe rzeczy, tak jak takie legginsy, nie inwestuję w takie rzeczy, żeby ćwiczyć w domu. Biorę po prostu to, co mam, więc z tych korzystam, czy jakieś krótkie kolarki, spodenki. Mam chyba tylko różowy i szary, jeśli chodzi o biustonosze sportowe. Generalnie dopiero jak mi się naprawdę ściucha, to wtedy coś do ćwiczeń kupię. Nie jestem tego typu osobą, co by wydawała, nie wiem, 300 zł za zestaw, który jest skoordynowany kolorystycznie. Po prostu jest mi szkoda pieniędzy na to. Wolę mieć pewne legginsy, czy jakiś czarny właśnie stanik, który też mogę wkomponować z resztą rzeczy, które mam w szafie, bo na co dzień generalnie nie chodzę w takich sportowych rzeczach, żeby mieć jakby total look, tak jak z siłowni, tylko właśnie wolę to wkomponowywać I mieć taki sportowy, casual styl, tak, gdzie mogę spokojnie iść w tym na miasto i nie wyglądać, jakbym wyszła prosto z siłowni. Tutaj jeszcze Wam wspomnę, że gdzieś tam słyszałam, wiem, że jakaś youtuberka francuska, która mieszka w Australii, wspominała właśnie o tym, jak Francuzki podchodzą do takiego stylu sportowego i mówiła, że dla nich to jest taki temat tabu. Owszem, rozmawiają o tym, że ćwiczą i tak dalej, ale nie obnoszą się z tym, nie noszą takiego sportowego stylu od stóp do głów, bo nie ma się czym chwalić. Poszłam się spocić, zostawmy to w domu, za zamkniętymi drzwiami, nie musimy się tym obnosić, tak? Więc jakby nie do końca mi się to podoba, jak dziewczyny noszą, nie wiem, krótkie sportowe spodenki, takie jak legginsy, jakieś sportowe buty, braletka, bluza i tak na co dzień. Jakoś tak można to ciekawie ubrać i mam nadzieję, że tym filmikiem Wam pokażę, jak można to zrobić. Więc tak, mam tutaj sportowy top, który ostatnio na wyprzedaży ogarnęłam w H&M-ie. Też za jakieś śmieszne pieniądze, bo za 10 zł chyba był. Dosyć taki dłuższy, to nie jest taki jak stanik, więc od razu nam daje charakter bluzki. I z taką myślą go wzięłam. Nie wzięłam go, żeby go ściuchać ćwicząc, bo uważam, że jest za ładny, żeby go wypocić, <laughs> więc będzie fajnie pasował z wyższym stanem leginsów, jako taka bluzka. Na to ten płaszcz, więc to taki wiadomo na ciepły dzień, jeśli mamy założyć na ramionczka bluzkę i czapkę New Era Yankees z drużyny baseballowej ze Stanów, to jest taki klasyk, więc jeżeli nie mamy tej czapki, polecam ją dorwać. Z tym tutaj złączyłam buty Yeezy z kolaboracji Kanye Westa z Adidasem, która już trwa od lat. Buty są bardzo znane, bardzo wygodne zresztą. Troszkę mocno zabudowane, jeśli chodzi o stopa jest taka trochę... No generalnie bardzo zabudowana stopa jest w tych butach, tak? Więc nie dla każdego, bo to troszkę może być taki efekt powiększonej stopy. Tutaj, jak widzicie, wzięłam skarpetę na kostki, zarzuciłam ją trochę wyżej. To jest taki fajny patent, szczególnie do butów New Balance, czy macie w szarości, czy w bieli. Polecam tak robić. Nie do końca do trampek typu Vans czy Converse, więc polecam Wam tylko to robić z takim sportowym obuwiem, albo właśnie z butami Yeezy, jeżeli macie takie lub podobne, wzorowane na nich. Ten model jest 700 i jeszcze jedno Wam pokażę zaraz w kolejnej stylizacji. Chciałabym Wam pokazać szczególnie, jak takie joggery najprostsze w świecie, szare joggery, te chyba są, nie wiem, czy z Pepco. Zestawiam je tutaj z czółenkami w czub z Zary, białymi skórzanymi czółenkami na lekkim obcasie. Do tego biorę jako nawiązanie do tych butów body kupione na ASOS w czasie wyprzedaży zimowych. Ma tu obramowanie, tak, obszycie białe, tak, jest szare, podobne, no trochę ciemniejszy odcień niż joggera, ale to nie szkodzi, już nie musimy być tacy szczegółowi, nie musi być łeb w łeb ten sam odcień. Ważne, że też szare body z białym nawiązaniem do butów. Na to zakładam oversize marynarkę z Marks & Spencer kupioną Na lumpeksie kiedyś vintage, to jest grubo taki mocny męski rozmiar z satynową lamówką z przodu. I dla przełamania tej minimalistycznej kolorystyki wzięłam zieloną czapkę, taką spraną, którą kupiłam ostatnio w Mango. Jest tam dostępna, więc podlinkuję w opisie filmiku. Podoba mi się też jej napis, więc fajnie jak czapka też ma takie motto, z którym się możemy utożsamić. No i co? Do tego mam właśnie te buty, więc widzicie, jak tutaj fajnie kontrast jest grany, a jak wiecie, biel i czerń to zawsze się sprawdza w jakimkolwiek wydaniu, więc też fajnie jest takie bardzo proste kolorystycznie zestawienia przełamywać takim lekkim kolorem. Wiecie, że nie jestem wielką fanką jakby neonowych kolorów, takich mocnych jak, nie wiem, czy żółty, czy czerwony, więc staram się wtapiać te kolory tak stonowanie, ale też, żeby coś tutaj się zadziało. Spokojnie bym to założyła na kawę, na miasto, na lunch. To jest taki łatwy look, a jednak biorę rzeczy dwie bardzo eleganckie, bo te buty i marynarka na pierwszy rzut oka by się kojarzyły dosyć tak wyjściowo. A jak widzicie, wcale nie musi być wyjściowo, to nie musi być do sukienki, tylko jak najbardziej do spodni, które nosiłyśmy na sofie w ciągu dnia, tak? Jadąc dalej, mam tutaj już nasz piąty look. Dobrze liczę? Piąty, tak? Mam tutaj skórzany płaszcz. Już nawet nie pamiętam, czy on był z Vinted, czy na lumpeksie, już długo go mam. A jednak zawsze go chowam na strych, bo to jest taki pewniak na wiosnę. Świetny też do warstwowania, bardzo prosty krój, duże guziki, taki właśnie w prostokąt szyty, z przodu ma dwie kieszenie. Fajna długość, bo taka właśnie do kolana jakby, więc tak zwany taki peacoat, jak to w Anglii nazywano, tak? Podoba mi się ten kołnierz, tak jak przedłużona marynarka, tak? Więc też warto coś takiego mieć. Świetnie wygląda też do spódnic dłuższych, tak? Kozaki takie ciężkie wtedy. Jak ta spódnica tak wystaje spoza, to ekstra sprawa. No ale dobra, mam tutaj do tego joggery VARJE Studio, które już też się pojawiały na filmikach. Mają opcję wiązania na dole przy kostce, tam na nogawkach. Te paski można zdjąć, więc możemy nosić je szeroko, do obcasów lub do sportowych butów i zawiązane, szczególnie z sandałkami odkrytymi to świetnie wygląda. No i do tego wzięłam szarą bluzę, która została uszyta przez moją konstruktorkę, kiedy tworzyłam pierwszy drop na VARJE Studio. Więc tak po prostu przygarnęłam jako taka pamiątka za czasów, jak się tworzyło bluzy i te prototypy i wszystko. Najzwyczajniejsza szara bluza, ale podoba mi się, że nie ma tego tutaj elementu kieszeni z przodu, tego kangurka tak zwanego. Nie przepadam za tym elementem, jest bardzo wygodna, dosyć ciepła, bo ma jakby taki Od środka polarek, więc raczej ją zostawiam na chłodniejsze wieczory lub na chłodniejszy sezon, tak? Do tego wzięłam też czapkę, którą ostatnio dorwałam w Bershce, Santa Monica, brązowa. Podoba mi się jej odcień i głównie dlatego ją kupiłam. Jeżeli Wam się też podoba, tutaj jak zostawiłam, podlinkuję ją, bo jest dalej dostępna. Na stronie Bershki jej nie było, ale na Zalando ją ostatnio widziałam, także poszukam dla Was. No i zestawiam to z japonkami brązowymi z Mango również, znaczy, no tak, z Mango, kupionymi już z rok temu ponad na Vinted, znalazłam je. Ale są skórzane, są super wygodne i bardzo często po nie sięgam latem, szczególnie właśnie jak chodzę na randki z mężem, czy w ogóle na miasto do sukienki białej, też świetna opcja. Ale tym razem właśnie chciałam nawiązać do czapki, bo jak widzicie, znowu nam się pojawia szarość i czerń, więc warto te kolory czymś przełamać. No i to jest takie w sumie nieoczywiste połączenie szarej bluzy ze skórzanym płaszczem, tak wystaje nam ten kaptur. Więc nawet jeżeli wracamy z siłowni, tak, czy z jakichkolwiek zajęć sportowych, często tak robiłam, że po prostu bluzę zarzucałam na stanik sportowy, a na to ramoneskę kurtkę skórzaną, czy właśnie taki płaszcz. Bez problemu do leginsów możemy założyć wtedy właśnie sportowe buty albo coś na obcasie, jeżeli gdzieś wychodzimy po siłowni, też super z tego byłby look. Więc nie bójmy się łączyć czegoś, co wydawałoby się takie bardziej od wyjścia, tak? Bo ja mam wrażenie, że w ogóle patrząc na Polki, na to jak się ubierają, mało eksperymentujemy jako kobiety z Polski w porównaniu do kobiet z Danii, tak? Uwielbiam jak Skandynawowie w ogóle podchodzą do mody, to jest świetne, bo lubią też takie proste kolory, ale właśnie eksperymentują teksturą ubrań i łamaniem takich schematów nie wiadomo skąd nam danych, że to jednak sportowy but musi być do bluzy. Wcale nie, bo też fajnie wygląda, nie wiem, taki biały trampek do sukienki, na to zarzucić właśnie skórzaną kurtkę. Coś oddać od siebie, co pokazuje naszą osobowość, a wydaje mi się, że takimi małymi sposobami możemy troszkę zmieniać te schematy, tak? Więc to jest taki kolejny look, bardzo wygodny i też spokojnie na miasto, na jakąkolwiek okazję można założyć. Jadąc dalej, oczywiście znowu z czapką, tak jak mówiłam, tutaj mam tą jeansową kurtkę, o której wspominałam. Bardzo, bardzo ją lubię. Jest taka w idealnym kolorze, taki właśnie błękitny, fajny kolor. Widzicie, jest taka oversize, w sumie taki męski rozmiar. To się ponawia w mojej szafie od marynarek, z płaszczy po takie kurtki cienkie, czy pikowane, czy jeansowe właśnie.
Ale dwie rzeczy właśnie lubię w niej, kolor i krój, że mogę spokojnie jakąkolwiek bluzę założyć pod spód. Jak musiała się pokusić nawet założyć na wełniany beżowy płaszcz, też wyglądałoby super. No i jest to rozmiar XL, więc w sumie w takich rzeczach im większy rozmiar, tym lepszy efekt. Tak jak w moim filmiku o rozmiarach mówiłam, że to krój rzeczy jest ważniejszy względem rozmiaru niż sam rozmiar, tak? Więc nie kierujmy się taką zasadą, że każdy ciuch, jaki kupujemy, musi być naszym rozmiarem do naszej sylwetki, bo to, że się będziemy topić w jakimś ubraniu, działa często na korzyść stylizacji, tak? Więc do tego wzięłam legginsy, które są bardzo sportowe, takie typowo do ćwiczeń legginsy, które raz po prostu w dobrej cenie na lumpeksie wzięłam. Fajne, mają wyższy stan, więc lubię w nich ćwiczyć. No, ale jak widzicie, na dole tutaj mamy niestety napis, nie jestem fanką napisów na leginsach, no ale trudno. Mamy tutaj NLY Sport, białe paski u dołu, taki akcent, więc rozmyślałam, w jaki sposób nawiązać do tego akcentu na spodniach, na leginsach resztą stylizacji, więc się skusiłam wziąć białą czapkę Palm Angels, wzięłam ją od męża i uważam, że świetnie się wkomponowuje do tych spodni. Żeby po prostu mieć taki tonalny look, to wzięłam czarną bluzę VARJE Studio, którą też już widzieliście, z odpinanym kapturem, więc mogę ją nosić na dwa sposoby. No i oczywiście nasze logo Varie z tyłu też fajnie nawiązuje do tej bieli w czapce i w spodniach. A żeby to przełamać, mamy tą jeansową kurtkę. Do tego biorę sportowe buty New Balance, dlatego że mają elementy niebieskiego, które fajnie nawiązują do tej kurtki, tak? Mogłabym założyć znowu te skarpety wysokie Nike'a, to też jest jakiś sposób, ale to jest jakby niekoniecznie, dlatego że mamy te białe paski na spodniach, więc też zakrywać to jest bez sensu. Lepiej to wygląda, jeżeli legginsy są całkowicie czarne lub całkowicie ciemnozielone lub brązowe, jeżeli lubicie takie tonacje sportowych ciuchów, to też jak najbardziej super. Powiem Wam tak, że no na pewno łatwiej zestawiać sportowe stylizacje, mając takie tonalne kolory, stonowane, minimalistyczne, wtedy prędzej z czymś zestawimy z szafy, bo noszenie wzorzystych leginsów, nie wiem, w kolorach fioletu, różu, no to niestety nawet jak to zestawimy czy z karmelowym płaszczem, czy z marynarką czarną, no to z automatu ten look sportowy tak się nam bardzo narzuca, więc jeżeli miałabym Wam doradzić, w jaki sposób się sportowo ubierać, to trzymać się prostych kolorów, raczej tej takiej właśnie minimalistycznej barwy. Wtedy jest nam po prostu łatwiej i pomysły same do głowy przychodzą, tak? A mówiąc o tonalnych zestawieniach, Nawiązując do mojego filmiku też o monostylizacjach, czyli monochromatyczności, jeśli chodzi o ubiór. Bierzemy kolory z podobnej jakby familii, więc tutaj w tym przypadku tak zrobiłam w tym zestawieniu. Wzięłam właśnie taką mdłą zieleń i beże. No i tutaj chcę Wam właśnie pokazać te buty Yeezy 500, które są jeszcze takim szerszym butem niż te 700, które Wam pokazywałam. No ale to jest właśnie taki look. No niektórzy lubią, niektórzy nie. Wiele sieciówek robiło buty na wzór tych sportowych butów właśnie Adidasa i Kanye Westa, więc jeżeli Wam to się podoba, to w różnych cenach można znaleźć podobne. No ale tak, pokażę Wam na początek tą kurtkę pikowaną, którą uwielbiam na wiosnę, jest zapinana na rzep, w fajnym takim kolorze właśnie stonowanej zieleni. No ale świetna jest po prostu na każdy t-shirt, na każdą bokserkę, do każdej czapki z daszkiem, do sukienki. Po prostu mogę wymieniać i wymieniać bez końca, z czym to zestawiam, po prostu ze wszystkim. Jak mi pogoda pozwala, to nie mogę się doczekać, aż znowu ją założę, więc to jest zdecydowanie jedna z moich ulubionych rzeczy w mojej szafie. No i tym tokiem wzięłam od męża z Reserved taką bluzę w takim bardzo milutkim, swetrowym materiale. To jest super materiał, jak się go kupuje. Niemniej jednak no, po praniu często się kulkuje, więc warto zwracać uwagę na to, jak pierzemy tego rodzaju sportowe rzeczy w swetrowym wydaniu. No ale świetna jest, naprawdę świetna i kolor. I bez problemu bym ją normalnie założyła do leginsów, też na jakiś spacer. Nie przeszkadza mi to, że jest o wiele za duża dla mnie. No i co? Tutaj zestawiam, jak widzicie, z taką beżową czapką z daszkiem. Z H&M-u ostatnio kupioną, bardzo prosta, najprostsza. Uważam, że czasami też fajnie jest sięgnąć po czapkę, która nie ma żadnego loga, napisu, po prostu do takich tonalnych looków to się świetnie sprawdza, jak czapka jest też prosta. No i spodnie mam z Zary, które też już raz Wam pokazywałam w którymś haulu. Są z wyższym stanem, takim sporo wyższym. Na dole mają takie chapki na nogawce, żeby otworzyć nogawkę po bokach. Więc to też mi się podoba, jak fajnie ta nogawka nachodzi na te buty sportowe, beżowe, więc buty są nawiązaniem tutaj do czapki. Akurat żadnych torebek tutaj Wam nie przygotowałam, oprócz jednego plecaczka, bo uważam, że jako torba, tak, czy może być z nylonu, może być właśnie w beżu, może być w czerni. Wybrałam akurat czarny plecak, który kiedyś na lumpeksie dorwałam, na wzór troszkę takiego looku jak z Prady, bo Prada jest jakby pionerem, jeśli chodzi o markę tworzącą takie z nylonu plecaki.
Ale bardzo mi się podoba, po prostu można zarzucić na jedno ramię, jest wygodnie, szczególnie jeżeli tworzymy takie stylizacje, będąc gdzieś poza krajem, nie wiem, turystycznie, to taki plecak jest świetną opcją, bezpieczną opcją, żeby trzymać nasze takie najpotrzebniejsze rzeczy, typu paszport czy portfel i tak dalej, tak? Więc też trochę miałam to na uwadze, jakbym się ubrała, gdybym poszła gdzieś turystycznie. Ten look akurat ma bardzo długie spodnie. Mówiłam już o tych spodniach w innym filmiku, że lepiej takie coś nosić z obcasem, ale podoba mi się tutaj kolorystyka, dlatego wybrałam te buty, czapkę, kurtkę, tak żeby to wszystko się kleiło. Jako taka inspiracja dla Was, jak możecie nosić jeden kolor albo takie podobne tonacje razem. Tym bardziej to się sprawdzi, jeżeli macie takie fajne zestawy właśnie w brązie czy w beżu do ćwiczeń. Używacie to w domu czy w bieli. Weźcie to też na zewnątrz właśnie, tworząc taką paletę jednokolorystyczną, to zawsze się sprawdzi. Więc spokojnie można by było założyć właśnie kolarki beżowe do takiej bluzy i kurtki, do takich butów. Też jak najbardziej. Ja Wam tego nie pokazuję, bo tak jak mówiłam, póki co nie zbieram takich zestawów. No i mamy już teraz ostatni look. Trochę się nagadałam. W tym looku akurat nie będzie czapki z daszkiem, ale za to będą kolarki, o których przed chwilą wspomniałam. Bardzo takie sportowe. Specjalnie wybrałam takie z takim kolorem neonowym. Dzisiaj sportowych leginsów bym nie mogła Wam pokazać, bo bardzo są takie z zielonym sznurkiem, z pomarańczowymi akcentami. No po prostu jak ktoś by szedł na wyścig rowerowy, takie się właśnie wybiera. Ale to tak dla kontrastu, tak? Bo wzięłam tutaj vintage bluzę, bardzo w stylu marki Sporty and Rich. Dostałam ją od przyjaciela, po prostu znaleziona kiedyś na strychu u niego. Spodobały nam się tutaj te kontrastowe paski u dołu rękawa i przy dekolcie. No i do tego mam też z lumpeksu taki płaszcz karmelowy, fajny taki, bo teksturę ma taką jak przeciwdeszczowy, trochę lśni, taki połyskujący materiał firmy Getex, nie wiem skąd to jest dokładnie. No i oczywiście ten plecak, o którym wspominałam, z nylonu na deszcz, czy jak się ubrudzi, to można też łatwo go wytrzeć. Bardzo praktyczna rzecz. I do tego zakładam klapki skórzane z Zary, które są dosyć takie, jak to powiedzieć, no bardziej takie jak z edytorialu, no bo jednak ten przód mają taki kwadratowy, dosyć taki ekstremalny. Nie każdy by się pokusił o takie buty na co dzień, choć są bardzo wygodne. Mogę też je założyć z grubszą skarpetą, akurat w tym przypadku tego nie zrobię, bo mam kolarki. Nie do końca mi się podoba łączenie skarpet z kolarkami. Bardziej bym się pokusiła o założenie tej wyższej skarpety z leginsem dłuższym. No ale tak jak widzicie, dzięki temu, że mam te klapki z spodenkami, wydłuża to nogę, tak, niż bym założyła te skarpetki, automatycznie by mi to skróciło optycznie nogę, tak? Więc ta bluza dodaje takiego kontrastu, płaszcz nie jest nijak sportowy, ale jak to jest razem zestawione, Mogę do tego założyć jakieś czarne okulary. To od razu jest też fajny kontrast między płaszczem a bluzą. Czarne spodenki nawiązują do butów, tak samo torba. I bez problemu wyglądam i sportowo, mogę iść na miasto zwiedzać, jest mi wygodnie, ale nie jest to taka sportowość, taka rzucająca się w oczy, tak? Chodzi o to, żeby ten aspekt sportu tak trochę wtopić w to, co nosimy na co dzień, żeby się nie rzucało w oczy, a jednak żeby pasowało do czegokolwiek, co nosimy na co dzień, tak? Więc jakby w tym jest sekret. I w sumie to by były wszystkie 8 zestawień, jakie chciałam Wam pokazać. Multum rzeczy bardzo takich stonowanych, więc łatwo je łączyć. Nawet mogłabym się pokusić o zmianę tych zestawień w taki sposób, że z kolejne 8 stylizacji zupełnie innych by się z tego stworzyło. I w tym jest klucz, żeby można na zmianę nosić swoje rzeczy i za każdym razem wyglądać, jakbyśmy mieli coś nowego na sobie. Ja już się nie mogę doczekać na ciepłe dni, aby móc wdrożyć większość tutaj właśnie takich stylizacji, bo teraz jeszcze jest tak niby cieplej, ale jeszcze nie do końca możemy się pokusić o jakby lekką marynarkę na co dzień. Także życzę Wam wszystkiego dobrego, dziękuję za oglądanie. Kolejne filmiki będą bardzo wiosenne, bo tak szczegółowo chcę Wam pokazać, co nosić na cieplejszy sezon, więc bądźcie ze mną dalej, oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli ten filmik Wam się spodobał i pozdrawiam Was, do zobaczenia, hej!